Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku. Ostatnio mam problemy, ponieważ e, nie chciało mi się niestety wgrywać filmiki na YouTube'a. No, zawsze coś się musi dziać. W moim akwarium, jak widzicie, jest przycinka. Plaża jest już ogarnięta, jak widzicie. Nie ma tutaj już tych roślinek. Co by tu nowego wam powiedzieć? Są tutaj nowi mieszkańcy. Jest między, między innymi glonojad, taki malutki, czarno-biały, znaczy czarny, takie białe kropeczki. Niby to jest taki glonojad, który niedużo rośnie, a tutaj możecie go zauważyć. Nie wiem, gdzie on jest. No chyba zwiał. Tak. Zwiał. Są również kiryski, pandy, dwie, dwa sztuki, dwie sztuki raczej. Ym, bimber, który mi się pędzi już trzeci tydzień, naprawdę yy, tak sobie już wyrobiłam taki skład, że naprawdę mi się ładnie pędzi. Jakby to nie było, gdyby tu jakieś wiadomości mi nie przychodziły, albo jakieś maile i tak dalej. Yy, więc yy, tak właśnie. Yy, Hydrofilia Japan również została przycięta, jak widzicie. Troszkę, je na, troszkę ją posadziłam na korzeniu z myślą, że może mi się tutaj rozrośnie, a jak będzie, to się okaże. Ale próbować zawsze warto. Tam gdzieś sobie siedzi, jeszcze z tyłu, za tą roślinką. Widzicie? O, tam z tyłu. No, sobie rośnie również. I tak to o, niestety się dzieje. Znaczy niestety, niestety, jest ok. Ta roślinka oczywiście, jak zawsze możecie zauważyć, jest taka sama, nic się nie zmienia. Jest troszkę bordowa, jest również zielona. Ym, tak jest, bo jest po prostu i nic się z nią takiego strasznego nie dzieje, ani jakiegoś dobrego też się z nią nie dzieje, po prostu sobie tam jakoś funkcjonuje. Ślimaki, jak widać, tam są, ale ja teraz staram się je po prostu stąd wy wy wyciągać i wkładam do kielicha, yy, ponieważ yy, wiecie, jak to jest z tymi rozdętkami i tak dalej, mogą się one w tym akwarium za bardzo rozmnożyć, a ja tego nie chcę. Lubię ślimaki, ale bez przesady. No i tak, mały heniek oczywiście również przycięty jest. Tutaj gdzieś można zauważyć jakieś glony na nim, chociaż mi to akurat nie przeszkadza, jeśli to jest w takim normalnym stopniu. No, dziękuję bardzo. Jeśli to nie, jeśli to jest w normalnym stopniu, nie jakoś przesadnie. Może mi się chwilkę uda Wam pokazać te moje rybki, chociaż jestem Pewne, że raczej y, nie wyjdą. Y, kiryski pandy, wiecie, są jeszcze te małe kiryski, takie całkiem małe, ale ja ich nie chciałam, ja wolałam pandy, ponieważ jak wiecie, ja planuję kupić sobie akwarium większe, coś około stu litrów. Wtedy tylko podokupuję sobie mm, tą obsadę, którą mam, tylko pokupuję sobie ich więcej sztuk, tak samo kirysków więcej, więcej, em, e, więcej bystrzyków, otoski dwa, no chyba starczą, ponieważ y, y, jeśli za dużo by było ki-, e, otosków, to potem one by może nie miały co jeść, a ja staram się tego akwarium naprawdę bardzo, bardzo mało ym, czyścić szkło. Raz na miesiąc, dwa razy w miesiącu czyszczę tylko przednią szybę. Dlatego, że yy, lubię, jeśli coś tam naturalnie sobie tam jest, jakiś tam akwarium, to jest akwarium, to jest yy, po prostu biotop naturalny, powinien być nie za bardzo. Przepraszam Was za te przychodzące wiadomości. Nie za bardzo chcę tutaj ingerować w to akwarium. Ono sobie funkcjonuje. Sorki za tą rękę, że się telepie, ale niestety jeszcze nie mam statywu. <laughs> I tak właśnie. Dużo bym w tym akwarium, wiecie, zmieniła, ale nie chcę, ponieważ nie chcę tu za bardzo grzebać. Strzałkę z śladem bym walnęła gdzieś w tył, a na przodzie by była sama hydrofileja palm, ponieważ mi się bardzo ona podoba. Jest fajną roślinką, no ale jest jak jest. Jak będę robić sobie akwarium większe, więc ym, zrobię sobie zupełnie inaczej. Chociaż może, yy, chociaż może to nie będzie jakoś strasznie dużo zmian. No ale do tego to jeszcze jest trochę czasu, więc nie ma o czym mówić. Tutaj sobie jest glonojadek, jak widzicie. Tutaj jest mój mały glonojadek. Jest bardzo śliczny. Podobają mi się glonojadki ryby, ponieważ mają fajne płetwy i w ogóle są bardzo ciekawymi rybami. Ja ogólnie bardzo, bardzo lubię ryby denne. To są rybki, które mi się najbardziej podobają i najbardziej cieszą moje oko, tak samo jak te kiryski są bardzo śliczne i tak dalej. No ale są jeszcze bardzo płochliwe, bo ja mam je dopiero kilka dni, więc one tutaj sobie pływają tylko wtedy, kiedy ja gdzieś tam na kanapie leżę czy coś takiego. Ale jak już widzą właśnie mnie, jak podchodzę bliżej, no to już uciekają. No trzeba po prostu im trochę czasu na to, zanim one się do mnie przyzwyczają, oswoją się i tak dalej. Mimo że jest tutaj dziesięć ryb, jak możecie spojrzeć, tutaj bardzo, no prawie wcale ich nie widać naprawdę. No jest tych dziesięć ryb gdzieś w tym buszu się tam kryje i to są małe rybki, bardzo małe, jak samo jak wiecie, bystrzyki są małe rybki, otoski małe, um, kiryski są również małe. Wiadomo, że troszkę jeszcze pewnie urosną, ale niezbyt dużo. Yy, albinos glonojad, no to jest największa chyba ryba, którą mam, bo ma tam, nie wiem, z pięć centymetrów, może, może z sześć, więcej nie ma.
Chociaż pewnie nawet i tyle nie ma. No i tak to jest. Co by wam tu jeszcze mówić? No nie ma co mówić. Akwarium sobie żyje, jak widzicie. Y, tła nie mam, bo mi co chwilę spadało, gdzieś tam się woda za niego lała i jak nieraz tą szybę odsłaniałam z góry, to właśnie to tam woda się za nią lała i przez to mm, nie mam właśnie y, tła, bo mi to denerwowało, jak się ta, jak się ta folia przyklejała właśnie do tego szkła i, i no niech jest tak jak jest. Mi tam się podoba, nie jest to zbytnio wymagające. Ważne, że roślinki są w dobrej kondycji, dobrze się trzymają i tyle. Więc widzicie, moje rybki się pochowały, jak mi widzą, no także dzisiaj jeść nie dostaną, bo wczoraj Wikusia ich, ich przekarmiła, wsypała im taką ilość jedzenia, że, że dzisiaj po prostu mają dietę, ale mi się ręka telepie, oh my god. E, a więc to by było wszystko, taki mały update'cik dzisiejszy e, po przycince. Możecie sobie zobaczyć jeszcze, o tak, może to zrobię. Akwarium funkcjonuje naprawdę super, glony są, jak, jak w każdym akwarium w sumie. Ważne, że nie ma ich w jakichś tam strasznie wielkich ilościach. No a więc do usłyszenia, pozdrawiam Was serdecznie i czekam również na Wasze filmiki, które uwielbiam oglądać, więc do usłyszenia, pa pa.